Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie. Walker. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Walcott. No, z tego miejsca można strzelać. No, z wykryciej będzie szansa. Jest szansa. Piękna interwencja. Sędzia pokazuje, będzie rzut rożny dla Anglii. Lampard. Piłka w siatce. Doskonale to rozegrali. Udało się zdobyć bramkę.
Doskonale umieścił piłkę w siatce, ale też trzeba podkreślić, że bez dobrego dośrodkowania z lewej strony nie byłoby okazji do strzału.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol. Czytelne podanie. Jest okazja. Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Nie wiem, czy wiesz, Włodek, ale każdy z olbrzymich ekranów na Wembley ma wielkość 600 standardowych domowych telewizorów.
To robi rzeczywiście po przebudowie wrażenie, a warto przypomnieć, że w przebudowie uczestniczył polski projektant Edward Obiała.
Ależ niesamowita interwencja. I mamy rzut rożny dla Anglii. Cahil! Gol! Pokonał bramkarza! Piękne rozegranie, które zaowocowało zdobyciem gola.
Nieczęsto można zobaczyć w futbolu takie perełki. Centra z rzutu różnego z lewej strony i wspaniała bramka.
Vargas. Przy piłce Gerrard. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Vidal. Fantastyczna sytuacja! Ryzykownie, ale udało się. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz. Czy to wykorzysta? Dobre przejęcie przez obronę. Wilshere. Rooney. A teraz przy piłce Lampard. Walcott.
Teraz Pizarro. Pizarro jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Rooney, zastanawiam się, w jakiej jest dzisiaj formie.
Ciężko pracujący gracz, zawsze gotów wspomagać kolegów, czy to na swojej połowie, czy na rywala.
Diaz. Odegrał ponownie piłkę. Reprezentacja Anglii to dyżurny faworyt, jeśli chodzi o europejskie drużyny do zdobycia trofeum najcenniejszego Mistrzostwa Świata, ale nie zawsze im się to udaje. Sanchez! Ależ wspaniale! Będziemy mieli teraz rzut rożny. Gonzalez. Przy piłce Gerrard. Cole. Ma wsparcie od kolegów z zespołu.
Darek, angielska piłka jest przecież znakomita, o wielkiej renomie, o wielkiej tradycji, ale na wielkich imprezach, na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata właściwie regularnie zawodzą, tylko zdobyli jeden tytuł.
Może to wynika z faktu, że do klubów ściągają zbyt dużo europejskich i światowych gwiazd. Jest zbyt mało miejsca dla angielskich piłkarzy. A teraz Sanchez. Vidal. Pizarro. Dobrze. Co było? No, może być z tego kartka. Nie czekał, już rozpoczęta gra. No, świetnie go ograł. Teraz Rooney. Gonzalez. No i strata piłki. Daniel Sturridge. Czy to będzie strzelał? Bramkarz pewnie, chociaż strzał był bardzo mocny. Za moment Anglicy z rzutu rożnego. Tim Cahil uderza. Jest! Znakomicie! Świetnie sobie tutaj poradzili. Oczywiście musiało się to tak skończyć.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Ashley Cole teraz. Daniel Sturridge. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
A teraz przy piłce Gerrard. Taka gra obrony to gra na alibi. Gonzalez szaleńczo atakuje obrońca. Sędzia pokazuje, że mają grać dalej. I teraz wysokie podanie do Rooneya. A teraz przy piłce Gerrard. Daniel Sturridge. Czy strzela? Piekielnie silny strzał, ale broni. No niestety kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie. Pizarro. Pizarro. Wilshere. Daniel Sturridge. Dobra interwencja obrony. Diaz. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Czy będzie dośrodkowywał? Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, sędzia puścił grę, ale kary nie odpuścił.
Alexis Sanchez. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Pierwsza dość jednostronna połowa meczu poza nami. Jest 3-0.
Coming up half-time, don't forget.
Wyglądało to tak, jakbyśmy mieli na boisku tylko jedną drużynę Włoch.
Also, don't forget the lucky program draw. The is on the back page of your program.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej. Byłaby świetna sytuacja, gdyby nie znakomita interwencja obrońcy. Jagielka. Ładnie uwolnił się spod opieki obrońców. Czy dostanie piłkę? Wilshere. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Vidal. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Rooney. Gonzalez. Diaz. Wilshere.
Daniel Sturridge. Czy to wykorzysta? Strzela! No, zachwycił tą interwencją. Spójrzmy na statystykę oddanych strzałów. Diaz. Sanchez. Dobre dogranie. Vidal. Vargas. Alexis Sanchez. Teraz Pizarro. Daniel Sturridge. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
A substitution.
Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Jagielka! Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Spalony! Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Ashley Cole. Będzie zmiana.
Substitution on the field.
Trzech zawodników zdecydował się zmienić trener.
Number 17, James Milner.
Cole i Defoe. Wayne Rooney! Piłka odbija się od słupka! Vidal. Vargas.
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Przyjął i odgrywa z powrotem. Dobre, ofensywne wyjście. Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę.
Pewnie wykonana jedenastka.
Bezradny bramkarz. Nie dość, że skutecznie, to pewnie wykonał ten rzut karny.
Wiesz, to się wydaje oczywiste, że on musiał strzelić karnego, ale zawsze są nerwy.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Strata i przy piłce rywalem. Dobra wymiana podań. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Milner. Defoe. Daniel Sturridge. Czy to wykorzysta? Skuteczna interwencja. Wybija piłkę głową. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Próbował wślizgiem. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Przy piłce Rooney. Obrońca trochę spanikował, ale Theo Walcott. Aj, nie ma bramki.
Jak się ma tylko jedną nogę, wtedy trzeba szukać okazji do strzelania właśnie nią.
Teraz Defoe. I teraz wysokie podanie do Rooneya. Jest okazja, ależ piękna bramka. Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Goal for England. In the 81st minute, number 10, Wayne Rooney.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Daniel Sturridge. Milner. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. Pizarro. Vidal. Teraz Pizarro. Pizarro. Gonzalez. Gwizdy kwitują to zagranie do bramkarza. Claudio Pizarro teraz.
Gary Cahil. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę.
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Daniel Sturridge. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Ryzykownie, ale udanie. Jest dośrodkowanie. Uderzenie. Bramkarz dziękuje mu za tę interwencję. Mecz dobiegł końca.